Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością witam Was w tej świętej przestrzeni refleksji i modlitwy. Dziś spotykamy się na wyjątkowym momencie, podczas którego będziemy szukać wstawiennictwa młodego świętego, który inspiruje nas swoją wiarą i oddaniem Bogu, święta Carlo Acutisa. Święta Carlo Acutis, który żył zaledwie 15 lat, był wspaniałym przykładem tego, jak możemy żyć naszą wiarą z intensywnością i miłością. Wykorzystał swój talent do technologii, aby służyć Ewangelii, tworząc strony internetowe, które promowały Eucharystię i związane z nią cuda. Jego życie jest świadectwem tego, że niezależnie od wieku, każdy z nas może być narzędziem łaski Bożej. Tak jak On, jesteśmy zaproszeni, aby otworzyć się na dzieło Boże w naszym życiu i szukać Jego obecności w sposób głębszy. Temat naszego dzisiejszego spotkania: Potrzebujesz cudu? Módl się do święta Carlo Acutisa z wiarą teraz, prowadzi nas do refleksji nad potrzebami, które nosimy w sercu. Wszyscy w pewnym momencie naszego życia stawiamy czoła trudnościom, wyzwaniom i sytuacjom, które wydają się niemożliwe do pokonania. W takim kontekście modlitwa staje się potężnym narzędziem. Dzięki niej łączymy się z Bogiem i otwieramy przestrzeń na Jego wolę w naszym życiu. Przez ten film zachęcam każdego z Was do zatrzymania się na chwilę i zastanowienia nad swoimi własnymi sytuacjami. Czego potrzebujesz? Jakie cuda szukasz? Pamiętaj, że modlitwa to nie tylko prośba, ale szczery dialog z naszym Stwórcą. A gdy modlimy się do święta Carlo Acutisa, robimy to z pewnością, że jest On blisko Boga i może się za nas wstawiać. Podczas tego spotkania zainspirujmy się życiem Carlo i uczmy się od niego, jak ważna jest wiara. Uczy nas, że nawet w najbardziej wymagających sytuacjach zaufanie do Boga powinno być niezłomne. Wiara jest aktem oddania, wierzonym, że niezależnie od okoliczności, Bóg jest z nami i może przekształcić naszą rzeczywistość. Zachęcam Was, abyście w komentarzach dzielili się swoimi intencjami modlitewnymi. Co Cię obciąża? Wspólnie tworzymy sieć wsparcia duchowego, w której możemy modlić się za siebie nawzajem. Wstawiennictwo to potężna praktyka w chrześcijańskiej wierze, a razem możemy podnieść nasze głosy do Boga, prosząc o pomoc święta Carlo Acutisa. Nie zapominajcie również o subskrypcji naszego kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco ze wszystkimi naszymi treściami, zawsze przepełnionymi wiarą, nadzieją i miłością. Każda subskrypcja to forma wsparcia naszej pracy i sposobność do szerzenia przesłania Chrystusa. Niech razem będziemy światłem w świecie, niosąc Słowo Boże do jak największej liczby osób. W tej chwili zapraszam Cię do zamknięcia oczu, jeśli to możliwe, i skoncentrowania się. Rozpocznijmy naszą modlitwę do święta Carlo Acutisa, prosząc, aby wstawiał się za każdym z nas. Niech pomoże nam umocnić naszą wiarę i zaufać w pełni miłosierdziu Bożemu. Pamiętajmy, że w każdym cudzie kryje się historia miłości między Bogiem a Jego dziećmi. Myśl o sytuacji, która potrzebuje specjalnego dotyku Boga. Pamiętaj, że On słyszy nasze prośby. Obyśmy wspólnie odnowili naszą wiarę i z ufnością oczekiwali na cuda, które Bóg może zrealizować w naszym życiu.
Zjednoczmy się więc w modlitwie, szukając wstawiennictwa święta Carlo Acutisa, z pewnością, że nasze wołanie będzie wysłuchane. Niech ten moment będzie pełen łask i błogosławieństw dla nas wszystkich. Kierujmy się naprzód, pewni i pełni nadziei, gotowi przyjąć cud, którego tak bardzo potrzebujemy. Szukając cudu, doświadczamy wspólnego przeżycia, niezależnie od naszego pochodzenia czy sytuacji życiowej. Kiedy stajemy w obliczu trudności, kryzysów lub problemów, które wydają się nie do pokonania, często zwracamy nasze serca i umysły ku modlitwie, szukając boskiej interwencji, która przyniesie nam nadzieję i odnowienie. Fragment z Mateusza godzina 21:22 przypomina nam, że wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierząc, otrzymacie. To potężne stwierdzenie zaprasza nas do refleksji nad naturą wiary i jej rolą w naszym życiu. Modlitwa jest aktem oddania, intymnym połączeniem z Bogiem, gdzie składamy nasze troski, marzenia i pragnienia. To moment, w którym otwieramy nasze serca i synchronizujemy się z boską wolą. Wiara jest niezbędnym składnikiem, który przekształca modlitwę w kanał błogosławieństw. Kiedy modlimy się z zaufaniem, wierząc, że nasze prośby zostaną spełnione, nie tylko wyrażamy nasze pragnienia, ale także potwierdzamy naszą wiarę w moc Boga. To zaufanie pozwala nam dostrzegać poza obecnymi okolicznościami i dostrzegać możliwość cudu. Mówiąc o potrzebie cudu, musimy uznać, że cuda nie ograniczają się do nadzwyczajnych lub nadprzyrodzonych wydarzeń. Często manifestują się w małych rzeczach codzienności, w subtelnych zmianach, które zachodzą w naszych sercach i w relacjach, które pielęgnujemy. Czasami najważniejszym cudem, którego potrzebujemy, jest zdolność dostrzegania światła w ciemności, znajdowania pokoju w burzy. W tym kontekście modlitwa staje się aktem transformującym, ponieważ zwracając się do Boga, jesteśmy w stanie znaleźć pocieszenie i kierunek. Módląc się do święta Carlo Acutisa, młodego, który autentycznie i inspirująco żył swoją wiarą, czynimy akt, który może wzmocnić naszą własną wiarę. Carlo uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych, ale może być osiągnięta przez każdego, niezależnie od wieku czy okoliczności. Wykorzystał technologię i dostępne zasoby swojego czasu, aby szerzyć przesłanie Ewangelii i zbliżać się do Boga. Jego życie jest świadectwem, że możemy dążyć do świętości w naszej codzienności, a to zaproszenie, abyśmy również z determinacją i wiarą szukali naszych cudów. Kiedy łączymy się w modlitwie, tak jak wielu, którzy sięgają po wstawiennictwo święta Karola Acutisa, tworzymy sieć duchowego wsparcia. Ta jedność serc i intencji wzmacnia moc modlitwy. Fragment z Jakuba godzina 5:16 przypomina nam, że modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc i przynosi efekty.
Modląc się razem, umacniamy naszą wiarę i wzajemnie się zachęcamy do dalszego wierzenia, nawet gdy nadzieja wydaje się odległa. To poprzez tę wspólnotę możemy zobaczyć cuda manifestujące się w naszym życiu i w życiu tych, których kochamy. Ważne jest, aby pamiętać, że prosząc o cud, musimy być otwarci na wolę Bożą. Modlitwa nie jest tylko prośbą o łaski, ale oddaniem naszych pragnień i oczekiwań w ręce Stwórcy. Często to, co uważamy za cud, może różnić się od tego, co Bóg dla nas przygotował. Może On udzielić nam uzdrowienia, którego potrzebujemy, ale równie dobrze może dać nam siłę do stawienia czoła bólowi i trudnościom. Prawdziwa wiara pozwala nam zaufać, że niezależnie od wyniku, Bóg zawsze jest przy nas, prowadząc nas i wspierając. Dlatego, jeśli potrzebujesz cudu, nie wahaj się podnieść swojego głosu w modlitwie. Rozmawiaj z Bogiem, wyrażaj swoje potrzeby i rób to z prawdziwą wiarą. Wierz, że On słyszy twoje prośby i że w swojej nieskończonej mądrości odpowie w najlepszy możliwy sposób. Modląc się do święta Karola Acutisa, proś Go, aby wstawiał się za tobą, pomagając wzmocnić twoją wiarę i zaufanie w miłość i opatrzność Bożą. Niech twoja modlitwa będzie świadectwem przekonania, że z wiarą wszystko jest możliwe. Musimy głęboko zastanowić się nad fragmentem z Marka godzina 11:24, który uczy nas o znaczeniu wiary podczas składania próśb do Boga. Dlatego mówię wam, wszystko, o co prosicie w modlitwie, wierzcie, że już to otrzymaliście, a tak będzie wam dane. Ta wiadomość jest potężnym wezwaniem dla nas wszystkich, zwłaszcza gdy znajdujemy się w chwilach potrzeby lub szukamy cudu w naszym życiu. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrozumieć, jest to, że modlitwa nie jest tylko aktem proszenia, ale aktem wiary. Kiedy się modlimy, zaprasza nas do głębszej relacji z Bogiem, wierząc, że On nas słyszy i że Jego obietnice są prawdziwe. Modlitwa jest kanałem komunikacji, który łączy nas z boskością i pozwala wyrazić nasze nadzieje, lęki i najgłębsze pragnienia. Jednak to, co naprawdę wyróżnia ten fragment, to komponent wiary. Jezus zachęca nas, abyśmy nie tylko się modlili, ale również z pełnym przekonaniem wierzyli, że już otrzymaliśmy to, o co prosimy. To przekształca naszą modlitwę w akt niezachwianego zaufania. Wyobraź sobie głębokość tej instrukcji. Wiara nie powinna być chwilowym uczuciem ani mglistą nadzieją. Powinna być solidną pewnością, pewnością, która przenika nasze istnienie i umożliwia nam życie w oczekiwaniu na to, co Bóg może uczynić. Kiedy prosimy o cud, często znajdujemy się w trudnych sytuacjach, bólu lub niepewności. To w tym momencie wiara staje się prawdziwym fundamentem. Wierzyć, że już otrzymaliśmy, oznacza, że jesteśmy gotowi dostrzegać rzeczy poza aktualnymi okolicznościami i ufać, że Bóg działa na naszą korzyść, nawet jeśli nie jesteśmy w stanie tego od razu zobaczyć. Modlitwa nie jest tylko sposobem na wyrażenie naszych potrzeb, ale także deklaracją wiary.
Kiedy się modlimy, afirmujemy, że wierzymy w Boga, który jest w stanie dokonać rzeczy niemożliwych. Ta postawa wiary nas przekształca, pomaga nam stawić czoła wyzwaniom z nową perspektywą. Kiedy mamy przekonanie, że nasze modlitwy zostaną wysłuchane, zaczynamy żyć w stanie wdzięczności i pokoju, nawet zanim zobaczymy odpowiedź. Innym ważnym aspektem, który należy rozważyć, jest pilność i szczerość naszych próśb. Modlitwa nie powinna być wykonywana w sposób mechaniczny lub powierzchowny. Aby była skuteczna, musi pochodzić z serca. Kiedy modlimy się do święta Karola Acutisa, na przykład, przywołujemy wstawiennictwo młodego człowieka, który żył swoją wiarą w autentyczny i pasjonujący sposób. Uczy nas, że świętość może być przeżywana na każdym etapie życia i że nawet w małych rzeczach możemy dostrzegać obecność Boga. Modląc się z wiarą, tak jak On, możemy połączyć się z tą falą miłości i nadziei, prosząc, aby On wstawiał się za nami i za tymi, których kochamy. Pewność, że jesteśmy wysłuchiwani przez Boga, daje nam siłę do wytrwania. W momentach kryzysowych może być trudno utrzymać tę wiarę, ale to właśnie w tych momentach jej potrzebujemy. Modlitwa powinna być aktem ciągłym, stałym dialogiem z Bogiem. Kiedy napotykamy trudności, ważne jest, abyśmy nadal się modlili, mając pewność, że Bóg ma plan i że działa na naszą korzyść. Szukając cudu, zapraszamy również do wewnętrznej transformacji. Często to, czego potrzebujemy, to nie tylko rozwiązanie natychmiastowego problemu, ale zmiana w naszym postrzeganiu życia. Wiara, o którą prosimy i którą praktykujemy, powinna nas kształtować, czyniąc nas bardziej cierpliwymi, kochającymi i pełnymi nadziei. Tak więc, modląc się, nie tylko prosimy Boga, aby zmienił nasze okoliczności, ale także prosimy, aby pomógł nam dostrzegać rzeczy nowymi oczami, abyśmy stali się narzędziami Jego pokoju i miłości. Dlatego kiedy czujesz, że potrzebujesz cudu, pamiętaj, że modlitwa jest jednym z najpotężniejszych narzędzi, jakie mamy do dyspozycji. Niech będziemy się jednoczyć w modlitwie i w pełni ufać obietnicom Boga, wiedząc, że prosząc z wiarą, już mamy w sercu pewność, że On nas wysłuchał i że Jego odpowiedź jest w drodze. To jest prawdziwy cud wiary, zdolność do dostrzegania życia przez pryzmat nadziei, wiedząc, że niezależnie od okoliczności, zawsze jesteśmy w kochających rękach Boga, który o nas dba. Znaczenie modlitwy w życiu chrześcijańskim nie może być niedoceniane, a fragment z Jakuba godzina 5:16 przypomina nas o skuteczności modlitwy, szczególnie gdy jest ona wykonana przez sprawiedliwego. Modlitwa jest potężnym kanałem, przez który łączymy się z Bogiem, i to właśnie dzięki niej wielu z nas szuka cudów, ulgi w trudnych chwilach i nadziei, gdy wszystko wydaje się stracone.
Jak uczy nas Jakub, modlitwa sprawiedliwego nie tylko ma moc, ale jest także skuteczna. Oznacza to, że nasze życie powinno odzwierciedlać szczere dążenie do życia zgodnie z boskimi zasadami. Starając się żyć sprawiedliwie, stajemy się narzędziami w rękach Boga, zdolnymi do wstawiania się nie tylko za sobą, ale także za innymi wokół nas. Sprawiedliwość, o której wspomina Jakub, nie jest niedoścignioną doskonałością, lecz prawdziwym zobowiązaniem do życia w posłuszeństwie wobec Boga i w miłości do bliźnich. Kiedy napotykamy sytuacje, które wołają o cuda, czy to choroba, kryzys finansowy, złamany związek, czy jakakolwiek inna przeciwność, naszą pierwszą reakcją powinna być modlitwa. Modlitwa nie jest tylko prośbą, ale aktem wiary, deklaracją, że ufamy Bogu i Jego mocy do przekształcania naszych okoliczności. Ważne jest, aby zbliżać się do Boga z szczerym sercem, wierząc, że nas słyszy i że nasze prośby znajdą miejsce w Jego obecności. Święty Carlo Acutis jest inspirującym przykładem wiary i oddania. Żył prostym, ale pełnym miłości do Boga i bliźnich życiem. Jego życie uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla wielkich świętych przeszłości, lecz jest dostępna dla każdego z nas. Prosząc o Jego wstawiennictwo, modlimy się, aby pomógł nam pielęgnować żywą i aktywną wiarę, zdolną do poruszania górami. Refleksjonując nad skutecznością modlitwy, musimy pamiętać, że nie jest to jedynie akt proszenia, ale forma zjednoczenia z wolą Bożą. Często możemy czuć się zniechęceni lub wręcz wątpić w naszą zdolność do otrzymania cudu. Jednak Jakub zachęca nas do nieustannej modlitwy, do niepoddawania się, ponieważ modlitwa jest przejawem wiary, który może prowadzić do znaczących zmian. Wiara, która towarzyszy modlitwie, jest kluczowym składnikiem. To właśnie ta wiara pozwala nam wierzyć, że prosząc coś Pana, już otrzymujemy odpowiedź. Ta oczekiwanie jest fundamentalne, ponieważ wzmacnia nas i pomaga utrzymać nadzieję przy życiu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Kiedy modlimy się, powinniśmy to robić z pewnością, że Bóg, w swojej nieskończonej mądrości, wie, co jest dla nas najlepsze. Czasami cud, którego szukamy, może nie przyjść w formie, jakiej się spodziewamy, ale pewność, że Bóg słyszy i działa, daje nam pokój. Modlitwa w społeczności to również potężny aspekt, który nie powinien być zapomniany. Kiedy łączymy się w modlitwie, mnożymy siłę naszych próśb. Fragment Jakuba przypomina nam, że modlitwa sprawiedliwego ma moc, ale gdy wielu sprawiedliwych łączy się w modlitwie, wpływ jest jeszcze większy. Powinniśmy się zachęcać do tworzenia grup modlitewnych, dzielenia się naszymi zmartwieniami i wstawiania się za sobą nawzajem. Solidarność w wierze jest świadectwem miłości Chrystusa w działaniu.
Ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa nie dotyczy tylko tego, co chcemy otrzymać, ale także gotowości do wysłuchania i zaakceptowania woli Bożej w naszym życiu. Czasami największy cud, którego możemy doświadczyć, nie polega na zmianie naszej sytuacji, ale na przemianie w naszym sercu. Modlitwa zaprasza nas do zrzucenia kontroli i zaufania, że Bóg wie, co jest dla nas najlepsze. Zatem, jeśli potrzebujesz cudu, nie wahaj się wołać do świętego Carlo Acutisa, prosząc o jego wstawiennictwo. Niech jego życie wiary i oddania inspiruje nas wszystkich do szukania Boga z otwartymi i pokornymi sercami. Na zakończenie, pomódlmy się. O Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, który słyszysz nasze wołania i przyjmujesz nasze potrzeby, zbieramy się tutaj, aby szukać Twojego światła i wstawiennictwa Twoich świętych. Dzisiaj, z pokornymi sercami pełnymi nadziei, kierujemy nasze modlitwy do świętego Carlo Acutisa, młodzieńca, który potrafił żyć wiarą z intensywnością i miłością i stał się przykładem dla nas wszystkich. Święty Carlo, Ty, który był prawdziwym przyjacielem Boga, prosimy Cię, abyś pomógł nam wzmocnić naszą wiarę. W świecie pełnym niepewności i wyzwań, gdzie trudności często wydają się nie do pokonania, zwracamy się do Ciebie, który znasz zmagania młodzieży i niepokoje ludzkiego serca. Prosimy, naucz nas ufać Panu w każdym momencie naszego życia, nawet gdy burza się wznosi, a chmury się gromadzą. Patrz na tych, którzy przeżywają chwile bólu i cierpienia. Na tych, którzy potrzebują cudu w swoim życiu, którzy czują ciężar trudności i niepokój rozpaczy. W każdej łzie, która spływa, w każdej cichej modlitwie, niech Twoje wstawiennictwo będzie pocieszeniem i odnawiającą siłą. Niech każdy, kto woła o pomoc, poczuje obecność miłości Bożej, która obejmuje i przyjmuje, która leczy i przekształca. Święty Carlo, Ty, który miałeś głęboką miłość do Eucharystii, pomóż nam zrozumieć znaczenie tego sakramentu w naszym życiu. Niech będziemy się żywić ciałem i krwią Chrystusa z tą samą pobożnością, jaką Ty wykazałeś. Niech, uczestnicząc w świętej mszy, doświadczamy pełni łaski i cudu przemiany w naszych duszach. Zainspirowani Twoim życiem, niech również my będziemy świadkami miłości Bożej w naszych społecznościach, niosąc nadzieję i radość wszystkim, których spotkamy na swojej drodze. W tym momencie prosimy, abyś oświetlił serca tych, którzy są zagubieni, tych, którzy szukają odpowiedzi i nie znajdują sensu w swoim życiu. Niech Twoje światło świeci nad nimi, prowadząc ich do prawdy i miłości. Niech w Chrystusie znajdą odpowiedź na wszystkie swoje pytania i pokój, którego tak pragną. Pomóż, święty Carlo, każdemu młodemu człowiekowi odkryć swoje powołanie i żyć pełnym życiem w obecności Boga. Prosimy również o tych, którzy zmagają się z chorobami i dolegliwościami. Proszę, aby wszyscy doświadczali mocy Pana w swoich słabościach i, za pośrednictwem Twojej intercesji, mogli przeżyć cud uzdrowienia. Niech każdy zabieg będzie otoczony nadzieją i wiarą, a każdego dnia niech znajdą powody do wdzięczności i uwielbienia, nawet w trudnych chwilach. Niech obecność Chrystusa, lekarza lekarzy, będzie stałym elementem ich życia, przynosząc ulgę i odnowienie.
Panie, wiemy, że wiara jest cennym darem, dlatego prosimy, abyś pomógł nam codziennie ją pielęgnować. Niech uczymy się ufać Tobie, nawet gdy droga jest ciemna. Tak jak święta Carlo, niech nasze serca płoną miłością do Ciebie i do naszej Kościoła. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości, inspirując innych do zbliżenia się do Ciebie. Niech radość Pana będzie naszą siłą, a w każdym wyzwaniu niech dostrzegamy możliwości wzrostu i nauki. Niech naprawdę będziemy instrumentami pokoju i miłości, niosąc przesłanie Ewangelii wszędzie, bez strachu i z odwagą. Niech nasze życie odzwierciedla światło Chrystusa, a przez nasze czyny niech przynosimy nadzieję tym, którzy tkwią w mroku. Święty Carlo, pomóż nam być wytrwałymi w modlitwie. Niech nigdy nie tracimy zaufania do Boga, nawet gdy znaki wydają się odległe. Niech nasza wiara nie opiera się jedynie na cudach, ale na pewności, że Bóg jest zawsze z nami, słuchając naszych próśb i odpowiadając w swoim doskonałym czasie. Niech uczymy się odpoczywać w Jego woli, wiedząc, że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Go miłują. Na koniec prosimy, abyś pomógł nam być świadkami radości płynącej z życia poświęconego Bogu. Niech szerzymy miłość i nadzieję wszędzie tam, gdzie się udamy, pamiętając, że prawdziwa radość tkwi w służeniu innym i w życiu dla chwały Boga. Niech nasze życie, tak jak Twoje, będzie pieśnią uwielbienia i wdzięczności dla Pana, odzwierciedleniem miłości, jaką On ma dla każdego z nas. Niech pokój Chrystusa napełnia nasze serca, a przez każdy krok, który stawiamy, zbliżamy się do Jego nieskończonej i miłosiernej miłości. O Panie, w naszej wrażliwości zwracamy się do Ciebie, szukając Twojej kochającej obecności, która nas pociesza w obliczu trudności. Niech w święta Carlo Acutisie znajdziemy prawdziwego orędownika, który zainspiruje nas do radosnego i żarliwego przeżywania naszej wiary, tak jak on to czynił. Niech jego życie, naznaczone bezwarunkową miłością do Ciebie i bliźnich, motywuje nas do większej hojności i solidarności, zawsze gotowych do wyciągnięcia ręki do tych, którzy najbardziej potrzebują. Pomóż nam, Panie, pielęgnować ducha wdzięczności w codziennym życiu. Niech dostrzegamy małe błogosławieństwa otaczające nas, nawet w trudnych chwilach. Niech każde nowe świtanie będzie nową okazją do uwielbienia Ciebie, dziękowania za dar życia i za każdą osobę, która pojawi się na naszej drodze. Niech nasza wdzięczność manifestuje się w konkretnych działaniach, w gestach miłości i współczucia, które odzwierciedlają Twoją miłość do nas. Święty Carlo, naucz nas patrzeć na świat oczami wiary. Niech dostrzegamy więcej niż tylko powierzchnię, rozpoznając potrzeby innych i działając z dobrocią i empatią. Tak jak Ty, niech będziemy zdolni wykorzystywać narzędzia technologii i komunikacji do szerzenia przesłania Ewangelii, docierając do serc spragnionych nadziei. Niech będziemy kreatywni w naszych działaniach, zawsze poszukując innowacyjnych sposobów dzielenia się miłością Chrystusa. W tej chwili modlitwy podnosimy nasze intencje do Ciebie, ufając, że każda z nich jest słyszana i przyjmowana.
Niech ci, którzy czują się samotni lub porzuceni, doświadczają Twojej pocieszającej obecności. Niech, w obliczu samotności, odkryją prawdziwe towarzystwo w Tobie, który nigdy nas nie opuszcza i zawsze nas wspiera. Niech Twoje światło oświetla drogę tych, którzy są w mroku, prowadząc ich do prawdziwego pokoju i radości, które płyną z Twojej obecności. Prosimy Cię, Panie, abyś obdarzył nas potrzebną mądrością do rozpoznawania wyzwań życia z nową perspektywą. Niech, gdy stawiamy czoła trudnościom, dostrzegamy możliwości wzrostu i nauki. Niech próby przekształcają się w doświadczenia, które przybliżają nas do Ciebie i wzmacniają nas w wierze. Niech, przez trudności, rozwijamy silniejszy charakter i niezłomną nadzieję. Święty Carlo, wstawiaj się za nami i pomóż nam być prawdziwymi apostołami miłości i nadziei. Niech w naszych codziennych interakcjach niesiemy światło Chrystusa do wszystkich, których spotykamy. Niech każde wypowiedziane słowo, każdy zrealizowany gest będą świadectwem Twojej miłości, która przemienia życie. Niech będziemy zapamiętani nie za nasze osobiste osiągnięcia, ale za naszą zdolność do bezwarunkowej miłości i służenia tym, którzy są wokół nas. W duchu miłości i służby prosimy, abyś pomógł nam budować bardziej zjednoczone i solidarne wspólnoty. Niech wspólnie działamy, aby zaspokajać potrzeby najbardziej wrażliwych, promując sprawiedliwość i godność dla wszystkich. Niech każdy z nas będzie agentem zmian, zdolnym inspirować innych do jednoczenia się dla dobra wspólnego i budowania bardziej sprawiedliwego i pokojowego świata. O Panie, niech nasze życie modlitewne będzie odzwierciedleniem naszej miłości do Ciebie i ludzkości. Niech gromadzimy się w społeczności, nie tylko w chwilach potrzeby, ale także, aby świętować radości i osiągnięcia. Niech nasza wiara jednoczy nas, wzmacniając jako jeden organizm, w którym każdy odgrywa fundamentalną rolę w budowaniu Królestwa Bożego. Na koniec prosimy, abyś obdarzył nas otwartym i hojnym sercem, zawsze gotowym do słuchania i przyjmowania. Niech będziemy instrumentami pokoju w często wzburzonym świecie, niosąc Twoje przesłanie miłości wszędzie, gdzie się udamy. Niech nasze życie, tak jak życie święta Carlo, będzie żywym świadectwem Twojej miłości i miłosierdzia, które przekracza wszelkie bariery. Święty Carlo Acutis, w Twojej intercesji powierzamy nasze modlitwy i nadzieje. Niech nasza podróż będzie oświetlona Twoim światłem, a na koniec naszych dni staniemy zjednoczeni w Twojej obecności, chwaląc i dziękując wiecznie za wszystkie otrzymane błogosławieństwa. Amen. Zakończając ten moment refleksji, ważne jest, abyśmy nosili w sercach pewność, że niezależnie od trudności, które napotykamy, Bóg zawsze stoi u naszego boku, gotowy nas wspierać i prowadzić. Święty Carlo Acutis, przykład wiary i oddania, uczy nas, abyśmy szukali obecności Bożej w każdym aspekcie naszego życia. Niech będziemy naśladować Jego przykład, ufając w Bożą opatrzność i wstawiennictwo świętych. W tej chwili zapraszam Cię do spojrzenia w głąb siebie i rozpoznania wyzwań, z którymi się zmagasz.
Każdy z nas nosi swoje własne krzyże, ale fundamentalne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami. Wiara jest potężnym antidotum na niepewności i lęki, które nas otaczają. Kiedy zwracamy się do Boga, On oferuje nam drogę nadziei i odnowy. Pamiętaj, że cud, którego oczekujesz, może nie przyjść w sposób, w jaki sobie to wyobrażasz. Czasami objawia się w drobnych gestach, w subtelnych znakach, które nas otaczają. Dziękuj za każdy z nich, ponieważ są one przypomnieniem, że Bóg działa w naszym życiu. Cud może objawić się w uzdrowieniu choroby, w odbudowie relacji lub w pokoju, który odnajdujemy w burzy. Bądź otwarty, aby dostrzegać te błogosławieństwa, nawet jeśli różnią się od tego, czego oczekiwałeś. Święty Carlo Acutis pokazuje nam, że świętość jest dostępna dla każdego. Żył prostym życiem, pełnym miłości i współczucia. Jego oddanie Eucharystii i pragnienie szerzenia przesłania Chrystusa inspirują nas do czynienia tego samego w naszym codziennym życiu. Nie musimy być wielkimi postaciami, aby wprowadzać zmiany. Nasze działania, nawet te najmniejsze, mogą dotknąć życia innych i zainicjować falę dobroci i nadziei. Kończąc ten dewocjonal, zapraszam Cię do zobowiązania się do niesienia tej wiadomości dalej. Podziel się swoją wiarą z tymi wokół Ciebie. Opowiedz o cudach, które już miały miejsce w Twoim życiu i o tym, jak Bóg działa w Twoim życiu. Twoja historia wiary może być światłem, które oświetli drogę innej osobie szukającej odpowiedzi. Zarezerwuj czas w swojej rutynie na cichą modlitwę, chwilę medytacji i refleksji. Jeśli to możliwe, poszukaj Eucharystii, źródła wszelkiej łaski, i znajdź tam siłę, aby kontynuować swoją podróż. Niech obecność Boga będzie stała w Twoim życiu, a Ty poczujesz radość bycia kochanym i przyjętym przez Niego. Nie bój się wołać o cud. Bóg słyszy każde z naszych próśb i zna pragnienia naszego serca. Czasami cudem, którego najbardziej potrzebujemy, jest wewnętrzna